Musisz kildnąć. Iść.
No i robiłem... Dobra, spokojnie, teraz robię czterdzieści.
Ja wezmę granata zaczepnego.
Co?
Ja wezmę granata zaczepnego.
Dobra, tylko się nie zaczep o coś. Jak masz trzydzieści kilo, nie może żaden.
O! LOL! Ty! X D!
Tam u ciebie grenaduje.
O cholera, lecą.
Czekaj.
W sajcie.
No paka leży. Dostał, dostał. Mogę. Czemu u mnie nie ma? Halo, ale skam. Plecy. No i co, z konektora nie przychodzą?
Właśnie... Właściwie myślałem, że nie przychodzą.
Łyso, łyso. Co kurna?
No właśnie.
Aha, <laughs> ale jak też do tyłu.
X D plecami normalnie.
Do tyłu, moonwalka do tyłu robiły, elo.
Ale miałeś scoutem.
No właśnie, w nim kupiłem granaty. Strzelaj do niego, bo obity. Ten u góry. Musisz sobie nim radzić. Wbił ci tam kolejny.
Aha, przez smoka.
Tu chłop mnie obchodzi. Kurna, a tam jest jeszcze. Jest. O kurde, na górze są teraz. Schodzi drabinką. Cofaj, cofnij, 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 cofnij. Cofaj. Ale to było przemyślane, że musisz tym scoutem grać. Jak oni to zrobili, że musisz tym scoutem, nie możesz niczym innym. Że konektor nie przyszedł, bo wydupca.
Patrzę, o, dół.
Dobra.
Jest. Dawaj no scope'a idę.
Dobra, zrobione.
No.
Ale kurde, nie taka easy ta run-, nie takie easy to jest.
Dobra, jesteś playmaker.
W sumie.
Dobra, to powtórka, bo słabo wyszło.
No tylko trzynaście tysięcy. Nie, no co ty. No leżysz, pajac.
No, śmieciu jeden. Celu, no, w końcu leżysz. No, ale trafić nie mogę, jakie gówno. Jakie gówno. Dobra. P dwa tysiące. Już myślałem, że to stałeś obok okna i dobra. Dobra, idę na Fortnite'a, tam wchodzą. No chodź, jak.
Oj, oj. Ale finally I got A W P.
No. Ale jakby to z wami, ilu tu was na respie stoi tam. Jakby to tak u siebie na respie stać i kampić. Naprawdę, naprawdę nic wtajemniczenia.
Mam. Zrobiliśmy, widzowie.